Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i dzisiaj mówimy o grze Kanagawa.
I Ola. Juhu!
Kanagawa jest to gra autorstwa Bruno Cathali i Charlesa Chevaliera, czy jakoś tak. Zasadniczo pan Bruno Cathala jest rozpoznawalny i zawsze się mówi, że to jest jego gra po prostu. To jest trochę nieuczciwe dla pana e, Charlesa, ale cóż. Jest to gra karciana dla dwóch do czterech graczy, wydana przez wydawnictwo Dwa Pionki w Polsce. Partia w tej grze trwa czterdzieści pięć minut, aczkolwiek jak gracze znają grę, to trwa pół godzinki. I jest to gra, taka można powiedzieć, z kategorii lekkich strategicznych albo e, rodzinno-strategicznych karcianek.
Mhm. Mhm.
Gra, która jest gdzieś pomiędzy, pomiędzy takim zupełnie prościutkim pograniem sobie, typu Celestia, tak? A pomiędzy zaawansowan- bardziej zaawansowaną karcianką typu Race, pięćdziesiąty pierwszy stan, czy cokolwiek innego.
Mhm.
Więc to jest na, taki naprawdę środeczek. Pokażemy Wam, jak to wygląda yy, i opowiemy później, czy ta gra nam się podoba, czy nie. Yy, I z góry przepraszamy Ciebie, Zosiu, jeżeli oglądasz ten filmik. Yy, Zosia, żo- siostra mojej żony, bardzo chciała wystąpić w dzisiejszym filmiku i wyrazić swoje, swoją miłość do gry, yy, ale jak później może kiedyś nagram i wrzucę gdzieś, co, dlaczego Zosia lubi Kanagawę. W ogóle jakoś tak Kanagawa rodzinnie w naszej rodzinie siadła, bo graliśmy i z twoją siostrą i jej mężem, i z moją siostrą i jej mężem dosyć dużo.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, mamy tą grę od...
Nieproporcjonalnie dużo.
Tak, mamy tą grę od czasów S N dwa tysiące... Który jest rok?
szesnaście.
szesnaście, prawda? Czyli tam z pół roku i od pół roku sobie w nią gramy, więc mamy dużo myśli. Okej, tak wygląda rozkładana plansza. E, mamy taką, prawda, bambusową planszetkę, talię kwadratowych kart, jakieś elementy drewniane, dużo ładnych rzeczy i mechanika wygląda w następujący sposób. W każdej rundzie jeden z graczy jest rozpoczynający i wykłada karty w dwóch kolumnach, tak? I, bo jest dwóch graczy. Gdy gramy w trzech, to w trzech. I teraz gracz rozpoczynający jako pierwszy decyduje, czy chce zabrać jakąś kolumnę. Ja mówię, że czekam. Ola?
Ja też sobie poczekam.
Gdy gracze zdecydowali, co robią, odkrywamy karty w drugim rzędzie, z tym, że na czerwonym polu zawsze kładziemy karty zakryte. E, karty mają różne rewersy, a więc wiemy, co na tym, co po, na tej karcie jest, ale nie do, jakby nie mamy pewności do końca. Możemy trochę przeczuwać, więc jest tu pewne ryzyko. Ja mówię, że czekam. Ola?
A ja mówię, że biorę.
Więc Ola bierze te dwie karty i w tym momencie je rozkłada. I karty są dwuczęściowe. To znaczy, że każdą kartę można położyć jako fragment obrazu lub jako fragment studia naszego. A więc Ola część maluje,
Nie, akurat ja idę dwa razy w studio, ponieważ nie mogę zapłacić.
Dwa razy studio. Okej. No tak, nie stać się, żeby to zrobić. No więc Ola ma, sobie stworzyła, dobudowała dwie części do studia i tam, gdy rozwijamy nasze studio malarskie, te będziemy mieli kolejne kolory do farb, będziemy mieli pewne specjalne funkcje, będziemy mieli punkty dodatnie lub ujemne, czasami przejmowanie pierwszeństwa, głównie chodzi o farby, prawda? I farby zaznaczamy tymi drewnianymi dinksami. Ok, ja zostałem sam, więc yy, odkrywam kartę, no i już teraz muszę zabrać to, co tu jest. I teraz też chcę to jak najlepiej pomalować i dla przykładu ja coś tam sobie namaluję. Kładę tutaj jeden znacznik, jedną kartę i drugą kartę i zaznaczam, że mam ten pędzel w tej rundzie na niebiesko pokolorowany i tego pana tu kładę, ponieważ spełniłem wymaganie. I oprócz tego, że gracze, gracze różne rzeczy budują, to w, po, budow- po zbudowaniu, po włożeniu kart gracz może sięgnąć e, po jedną z tych premii. Mamy pewne dyplomy, o które się ścigamy. Do, te górne dotyczą tego, co malujemy, a dolne naszego warsztatu. No i będziemy mieli więcej kart z różnymi zwierzętami, będziemy mieli karty z różnymi postaciami, będziemy mieli karty z różną ilością drzew i będziemy mieli karty z budynkami, które sobie stawiamy. A więc tych czterech jakby kategorii dotyczą te górne żetony, dolne dotyczą naszego studia. I gramy do momentu, w którym się skończą karty albo ktoś wybuduje jedenastą kartę. I liczymy punkty. I punkty w tej grze są za kilka rzeczy. Przede wszystkim im więcej, za każdą kartę mam punkt oraz mam punkt za każdą kartę w nieprzerwanym ciągu kart o tym z tą samą porą e, roku. A więc na przykład mam tutaj takie karty wybudowane i symbol burzy służy jako joker, joker <laughs> i mam w tym momencie na przykład raz, dwa, trzy, cztery karty w nieprzerwanym ciągu, cztery punkty. Niektóre karty dają dodatkowe punkty, niektóre karty studia dają punkty, no i mamy dosyć dużo punktów z tych dyplomów, o które się ścigamy. Tak wygląda Kanagawa.
Mhm.
E, Ola, zacznijmy od wykonania i klimatu tej gry.
Yy, bardzo, bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy to jest dlatego, że jestem kobietą i jak patrzę chociażby na okładkę tej gry, to sobie myślę, mmm, ładna.
Mm. Mm. No jest taka, jest taka pastelowa, prawda?
Tak, tak, tak.
Jasny, błękitny, różowy, tak, no.
Modna taka.
Hmm.
<laughs> Yy, więc
Nie znam się na modzie, ale mi się też bardzo podoba zarówno okładka, jak i wszystkie komponenty w tej grze.
mhm.
Bardzo.
To, że to jest bambusowe, to jest, to jest tak mały element jakiś tam, to, ale po prostu to, to, już, to już daje taki klimat tego, że rozkładam mój bambus i to będziemy układać i coś tam.
Mhm. Albo będziemy rolować sushi w tym.
Albo będziemy rolować sushi, dokładnie, czyli d-, d-, dwa w jednym. Y, to jest bardzo fajne, te pędzle są bardzo fajne.
Tak.
Wszystko jest, y, zgrabne, piękne, pasujące, wykonanie jest bardzo dobre.
Tak, i fajne jest też to, że nie tylko to, że jest ładnie wykonana gra o czymś tam, tylko nawet te, powiedziałbym, głupie pędzle, ale nie tylko to, jak w jaki sposób to się buduje wszystko tu i w jaki sposób jest to zilustrowane, sprawia, że ja zawsze jak tłumaczę tą grę, to ja opowiadam o malowaniu.
Mhm.
Ja nie mówię o W sensie nie mówię, będą karty i punkty, w ogóle o tym nie mówię.
Mhm.
Ponieważ to nie jest gra, w której mamy, wiecie, karty za jeden punkt i trzy i tak dalej. To jest mało rzeczy, które tak chamsko, powiedziałbym, są chamsko growe.
Tak, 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 tak.
Prawda? Że te punkty są na końcu za ilość, yy, za liczbę kart, które mam i za te symbole, ale nie ma tak, że wiecie, tak jak w wielu karciankach, ta karta daje jeden punkt, ta dwa i w ogóle jest mało rzeczy, które odciągają od tego, że ja coś maluję.
Mhm. Mhm.
Więc ym, rzadko mi się to zdarza, może, zazwyczaj po prostu siadamy do gry, ale tutaj ta gra sama mówi, ym, chodź, namaluj na żółto.
Mhm. Mój świat. Na żółto i, i na niebiesko.
U, to nawet, nie, poczekaj, to nie są te kolory.
To nie są kolory. Je, jeszcze jedna tylko, jest jedna wada tej gry, na którą ludzie narzekają.
Mechanika gry. Tak.
To jest ten system podkładania tych kart.
A, tak.
I to może wkurzać, jak nie masz paznokci i nie jesteś kobietą.
I ja, bo chodzi o też o stół. Nie, bo to chodzi tylko i wyłącznie o stół. Rzeczywiście jest to gra, która jest nieprzystosowana za bardzo do grania na, na takiej płaskiej powierzchni, w sensie, wiecie, bo tu mamy taką wyściółkę i to już jest, i to już jest ideoles, nie?
Mhm. Do śliskich stołów. Mhm.
Wyściółka jest, sobie wkładasz, albo jak masz obrus, jak masz na stole coś miękkiego, albo grasz na dywanie, czy gdziekolwiek, no zasadniczo obrus załatwia sprawę.
To sobie wkładasz. Mhm.
Ale jak grasz na zwykłym stole, takim płaskim, to rzeczywiście trzeba, jest problem z podnoszeniem, trzeba mieć paznokcie albo się trochę na, gimnastykować i to rzeczywiście jest y, y, upierdliwe, no.
Tak. No i to jest jedna, jedna rzecz, do której tam głównie faceci tacy z obgryzionymi paznokciami, <laughs> jak z nimi grałam, to narzekali.
Tak. Tak? O matkę, patrzysz ludziom na obgryzione paznokcie? Dobra.
Nie, nie, żartuję. Nawet nie pamiętam.
Eee, więc mechanika. Mechanika. Jak Ci się podoba mechanika tej gry?
E, podoba mi się bardzo. Ciekawe jest właśnie to, że nie wybudujesz każdej karty, że masz jedno przełożenie pędzla na rundę i o ile ktoś nie oszukuje, a zdarzają się takie <laughs> przypadki, e, mhm.
Tak, bo o tym nie mówiłem, że, to, że co rundę pędzel może dawać inny kolor, ale mamy, o ile nie zdobędziemy więcej, to mamy jedną zamianę pędzla co rundę.
Mhm.
A więc to też jest jakieś tam kolejne ograniczenie, oprócz ograniczenia tego, że mamy pewne karty i tego, że mamy tylko pewne kolory.
Tak, więc generalnie ta gra, to co mi się podoba, że cała mechanika, to, że się ścigamy, ale nie jakoś tak chamsko, tylko po prostu, no, po prostu ścigamy się, patrzymy, co kto układa, patrzymy, na co my mamy szansę, to jest bardzo fajne. To, że musimy y, jakby mm, manipulować i balansować naszym warsztatem i naszym obrazkiem jest, jest świetne. To że, to, że musimy patrzeć na tą pogodę, a może nam się coś zbiegnie, a może nie, a coś tam, a chcemy pójść, to jest wszystko, to jest wszystko po prostu bardzo, bardzo, bardzo fajne. No i to, co, to, co ja lubię w tej grze, to jest to, że ona jest po prostu przyjemna. Ja gram i ja odpoczywam. To jest tak jak pójść na masaż gdzieś. <laughs> Odpoczywam wizualnie i, i umysłowo trochę sobie pokombinuję, ale nie za bardzo, więc to są, to są rzeczy, które ja bardzo lubię.
Ja się zgadzam absolutnie. Naprawdę to jest gra, w którą bardzo dużo graliśmy od czasu, kiedy było, e, ją zdobyliśmy i od pierwszej partii było coś takiego, że właśnie najpierw ona przykuła okiem, w sensie wizualnie, a później przykuła swoją jakby prostotą zasad, ale zarazem fajnymi decyzjami i też tym, że nawet jak gram i nie zrobię tego, co chciałem, bo ktoś mnie wyprzedził w tych z tych, w tych dy- dyplomach, albo nie takie karty podeszły.
Mhm.
Naprawdę nie mam takiego poczucia frustracji w tej grze, tylko po prostu mam takie, okej, mogłem wcześniej powalczyć o pierwszeństwo, mogłem w, e, w, z, szybciej decydować, że w jakąś misję idę, e, luknąć, kto coś inny robi, wciąż było fajnie.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
I mechanicznie tylko, mechanicznie ja powiem, co mi się podoba mechanicznie w tej grze. E, mechanika wykładania jest bardzo fajna. Ona jest prosta i ona działa najlepiej w trzech i w czterech graczy. W dwóch graczy no mamy tylko dwa rzędy, więc ja wezmę jeden, ty drugi. W trzech i w czterech graczy jest tak, że okej, są odkryte już dwie karty, mogę czekać na trzy, żeby mieć więcej, ale mogę się wycofać z dwiema, przez to szybciej je wyłożę, przez to może teraz wezmę coś.
Mhm.
Ale też jest fajne zarazem, że te karty są zakryte, więc czy tam jest wystarczająca ilość drzew po drugiej stronie, prawda?
<laughs>
Czy tam jest ten gościu, którego ja potrzebuję po drugiej stronie tej karty? Nie chcę ryzykować, czekam, albo chcę ryzykować, idę w to teraz. Więc to jest fajne i tak jak mówiła Ola, ściganie się po dyplomy, które dają sporo punktów dodatkowych w tej grze jest bardzo ważne yy, i więc gramy troszeczkę jakby przeciwko innym graczom, albo y, musimy obserwować, co oni robią, i więc jest taka, jest sporo takiej pośredniej interakcji.
Mhm. Mhm.
Nie ma, nie ma dużo bezpośredniej, pod tytułem zabieram coś ci, tylko raczej zabieram coś, o co my się ścigamy i to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, bo nie ma takiego ej, zabrałeś coś dla mnie, ale zarazem to też nie jest taka koleżeńska gra, że każdy sobie coś wyłoży.
Mhm. Mhm.
Więc tu jest ten balans między rodzinnością a poważ- powagą.
Dokładnie. E, I to jest wszystko bardzo, bardzo fajne. Ja bym powiedziała, że e, ta gra może, może, to jest dziwne, ale ona trochę wygląda damsko. W sensie, że jest taka właśnie ładna, ona jest taka ładniutka, malujemy obraz i jak tam grałam ostatnio z jakąś grupą ludzi w to, to faceci byli tacy, że bardzo fajna, ale takie, że jeszcze dziewczyna wygrała, więc to już w ogóle, no to jest gra dla dziewczyn.
Tak ktoś powiedział?
Ale bo <laughs> nie wygrali. <laughs>
Aha, bo się fa- o, faceci się obrażasty.
Ale coś w tym jest, że jakbyś chciał ty, graczu, na przykład mieć, masz jakąś żonę albo dziewczynę albo coś i kupić jakąś taką, taką grę dla niej, taką, żeby ona może jakoś się przekonała do gier planszowych, to to jest moim zdaniem ta gra.
Mhm. Aczkolwiek to nie jest łatwa gra, więc to też nie jest tak, że ona jest bardzo prosta.
Mhm.
E, da się w nią, da się jakby jej zasady w przyjemny sposób opowiedzieć albo puścić e, instrukcję ze sklepu u Wookiego kropka p l.
Mhm. <laughs>
E, ale, i tu jest ten moment, że się pojawiła informacja, że ją sprzedajemy, ale co chcę powiedzieć, to to, że rzeczywiście jakby ze względu na jej wykonanie wyjątkowo dużo dziewczyn nie tylko, że w tą grę chciało zagrać z nami, tak, ale też chciało do niej wracać i wracać i wracać.
Mhm.
No po prostu mm, zgadzam się z tym, jest naprawdę bardzo, bardzo fajna, bardzo ładna.
Mhm.
E, dużo, jakby jest sporo takiego główkowania i interakcji, ale nie za dużo.
Mhm.
Są fajne decyzje i takie, które, e, ale też proste, nie za trudne.
Mhm.
No.
Też przyjemnie się w nią przegrywa, więc nawet jeżeli y, <laughs> twoja dziewczyna będzie przegrywała przez jakiś czas, to i tak mam, miejmy nadzieję, się nie zrazi.
Tak. No tak, no bo, bo, no bo coś, coś ładnego, coś ładnego tam namalowaliśmy, prawda?
<laughs> Wciąż będzie miała uczucie przyjemności.
A, okej. W skali od jeden do pięciu, jak oceniasz Kanagawę?
Piona. I nie ze względu na cokolwiek innego, tylko ze względu na moje logiczne myślenie oraz emocje.
Mhm. Emocje kobiece. Dla mnie to też jest piątka. To jest tak, że ta gra ma jakieś tam te swoje mikrowady, bym powiedział. Jest to gra, w której nie mam pełnej kontroli, którą ja bym chciał mieć, ale właśnie pytanie, kiedy ją wyciągamy, nie? I w, w jakiej sytuacji w nią gramy.
Mhm.
I myślę, że to jest gra, w którą właśnie trzeba pograć w takim, tak po prostu e, w gronie nie jakichś takich, wiecie, totalnych gamerów, nie? Gdzie chcemy mieć wszystko przekalkulowane, e, tylko po prostu z takim nastawieniem, że to jest naprawdę przyjemna gra w układanie kart, e, w którą są wszyscy, tak naprawdę chyba prawie, że wszyscy, z którym, z kim grałem, chcieli grać jeszcze.
Mhm. Mhm.
Nie tylko kobiety, żeby nie było. Dobra. E, nagadaliśmy się, ja też daję, tak jak mówiłem, piątkę, możecie ją kupić u Wookiego kropka p l, bardzo polecam. E, warto mieć taką ładną grę w kolekcji. Na dzisiaj to tyle, do zobaczenia.
Do zoba!
Hej! Właśnie trwa przedsprzedaż gry Słowny Ninja. Jest to najnowsza gra mojego autorstwa. Świetna, słowna gra karciana dla całej rodziny. Po lewej możesz zobaczyć, jak ona wygląda, a po prawej przejść od razu do strony sklepu.